Nie wiem, czy wiesz, nim dzwony katedr zabrzmiały nad naszymi ziemiami, biły bębny boru, obchodzono dziady, noc, gdy żywi siadali do stołu z przodkami, a guślarz wzywał dusze za zasłony, gdyż są takie noce, gdy granica jest cienka jak pajęcza nić. Gdy zapadał mrok, na rozstajach i przy progach palono ognie, by dusze przodków trafiły do domu, a złe duchy trzymać z dala. U progu kaplicy stół pamięci, dary kładzione, łyk na ziemię, kęs na kamień, dla tych, co odeszli, a dziady kościelne pod kruchtą. Nakarm i proś o pacierz, bo może niosą imiona z tamtej strony. Tak wygląda noc, gdy pamięć staje się mostem. Kogo ty zawołasz dziś po imieniu, nim płomień przygaśnie?
Kądziel wzwyż, dym wzwiółszy mże.
Na stole jadło i napitek, nie dla nas, jeno dla przodków.
Umarli, powróćcie w imię pamięci.
Wołam dusze lekkie, okruszyny i ciepła dłoni łakną.
Dziadki pośrednie,
Zbłąkane ziemi nie tknęły, winą spętane.
ciężkie
Kto głodnego nie nakarmił głodem, wspominan będzie.
widmo, niech milczeniem waży winy.
Nie igraszka to jeno przestroga żywych. Ciemno wszędzie, głucho wszędzie, co to będzie, co to będzie? Ciemno wszędzie, głucho wszędzie, co to będzie, co to będzie? Ciemno wszędzie, głucho wszędzie, co to będzie, co to będzie? Ciemno wszędzie, głucho wszędzie, co to będzie, co to będzie?